Witamy naszych nowych członków rodziny. Jak widzicie, nadszedł czas na poród i nasza Ela, zobaczcie, jaka jest chuda teraz. A jaka była gruba. Trojaczki miała. Małe trojaczki. Dwa białe takie same, jeden ciemny po capusiu, a dwa po Elce. I od tych białych jest parka, koziołek i kuska, i ta ciemna jest kuska. Taka fajna kolor capusia i z białą taką łaciatą mordką. No tak. No i co, łobuzy? I co, łobuzy, co, łobuzy? Ja tak dzisiaj wstaję. W nocy mi się, nie ukrywam, śniło, że Baśka mi urodziła jednego. Tylko jednego, że miała. I dzisiaj mówię, a zajdę zobaczyć sobie do nich. Otwieram drzwi przed lekcjami. A tu leżą trzy kulki. Patrzę, a tu małe koźlaki Elka urodziła. Ryjoczki małe, małe nasze ryjoczki. Te dwa bliźniaki są identyczne i tamta jest tylko inna. Ale żeby trojaczki, to Elka miała zawsze po dwa. U pani miała po dwa, u mnie miała po dwa. Dwa razy się kociła po dwa. No i teraz miała trójkę. Chyba i czwarty poród to jest. No, Elka, ta. Ale fajnie jesteście. Patrzcie, jak ją wycmokały do ostatku. Trochę jej zostało. Takie głodne. Capuś, dobrze, że go uwiązałem, bo strach, żeby nie potretował ich wtedy. I dobrze, że był uwiązany, to do nich nie dosięgał. I tu gdzieś było jeszcze mokro, no to musiała się gdzieś tutaj kocić. Wczoraj ona taka podejrzana chodziła. No ale fajnie, już są małe kuski. Teraz na Baśkę czekamy. Baśka też ma to ten brzuch taki wywalony wielki. Tak więc też lada dzień będzie się pewnie kociła. Ale no zobaczcie, to jest kropka w kropkę identyczne. Tutaj mają dwa paski i tutaj mają trochę takie ciemne na główce, obydwa. Piękna parka będzie. Identico. Silaka fą, co nie? Koźlaku? Włączymy lampę, będziecie lepiej widzieć. Pokaż ryjaka. Pokaż no ryjaka. No, wy też ryjaka. Małe owieczki normalnie. Musiały się gdzieś w środku nocy musiały się okocić, bo ładnie wysuszone, już są wylizane. Dobrze, że teraz nie ma tych mrozów, jest cieplutko, się okociła, to też młodych mniej jest zimno, ale też jak jest mały przymrozek, to złapią odporność sobie. No ale zobaczcie, jakie one wysokie są. To nie są jakieś tam małe kuski. Zobaczcie, jakie te nogi, jakie to będą wysokie kozy. Tamta ma największe, jaka wysoka jest.
Pięknie, pięknie. No, ja teraz zaraz je zostawię, nie idę na lekcję i później po południu wam jeszcze dogram. Bo wy oglądacie ten film w czwartek, a ja go nagrywam w środę, tak więc no, w środę się urodziła Elka, może i już jutro, pojutrze będzie Baśka, nie wiem, zobaczymy, bo one mniej więcej w podobnym czasie się goniły, tak więc no. Ale wy jesteś piękne. Oczka piękne macie. No ale teraz są jeszcze trochę takie osłabione, niby już wysuszone, ale już jutro to będzie fikumiku po całej oborze. Będą biegać. Fikumiku, fikumiku. Trzeba do nich często przychodzić i je głaskać, żeby się przyzwyczaiły do człowieka, widzicie. Halinka sobie tam leży. Sianka jej dałem, żeby się wzmocniła. Trochę ziarna później dostanie. Tylko się boję, żeby im ta Halincia nic nie zrobiła, ale chyba nic nie zrobiła. Patrzcie, jak matka pilnuje. Halinka, czemu je gryziesz? Chodźcie małe, żeby wam Halinka krzywdy nie zrobiła. Uciekajcie do mamusi. No musimy chyba później jej odgrodzić. Taki boks jej dam, żeby sobie tam stała. Żeby na pewno młodym się nic nie stało. Żeby im krzywdę jakaś koza nie zrobiła. Silaka pą pele pomą. Pokaż się, pokaż się. Aha, aha, aha. Ale wierzgasz. Dobra, ja idę na lekcję i widzimy się jeszcze po południu. Baśkę też tutaj wpuściłem, bo ona jest ciężarna na ostatnich nogach, żeby sobie tu posiedziała. Elka, czemu ty jesteś taka niegrzeczna i chcesz tu mi pobić koźlaki? Capie, ale ty tutaj nie możesz być. Ciebie trzeba wygonić, bo krzywdę im możesz zrobić. No, jesteś tatusiem zostałeś. W tak młodym wieku. Za miesiąc będziesz miał rok, a ty już tatusiem zostałeś. No. Łobuzie nasz. No i siema myszki. Wasz tatuś podgląda. Tata przyszedł swoje dzieci obejrzeć, tak? Mhm. Co tam? Co tam młode? No masz małą mordkę masz. No. A jak tak sprawdzałem, to wszystkie raczej będą bezrożne trójka. Matka bezrożna, ojciec bezrożny, to bezrożne wyszły. No. No zobacz, to twoje dzieci są.
No, to są twoje dzieci. No, powąchałeś, tatusiu? I co? No i teraz sobie przypomnieć, że praktycznie no rok temu Cap się urodził w tamtym miejscu po Minibasi. Był taki sam malutki. Był taki kolor jak ten. I pokażę. O, tak się prezentują. Ten mi się bardzo podoba, bo jest taki ładny, ładną barwę ma. Jest taki ciemny, ciemny i taki tutaj jasny brąz ma. I prawdopodobnie tego koziołka sobie zostawię. On chyba nie będzie miał rogów, jak patrzę, ale możliwe, że będzie miał, tak. Nie mogę ocenić tego dokładnie. No i jest miły, nie boi się. Taki capuś. Dwa koziołki wtedy było, on i brat jego. Nie widzisz, capie? I zostałeś tu, no. Zostałeś. Żeś trojaczki nawet zdziałał, no obuzie jeden. Widzisz, jakie super młode masz. No, ojcem jesteś. Jeszcze trzeba na Baśkę i Biankę. Bianka trochę później będzie. O, wy nakarmione jesteście. Dobra, idź tam do dytka, idź do dytka. O, wy tu jej wypiliście, a z tego dytka jednego nie wypiliście. Idź tam się napij, idź, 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 idź. A wąchasz twoje, tylko twoje się urodziły, tylko ty na razie się okociła. Wąchasz, czy to twoje, a ty tylko masz swoje. Ten jest nie do końca taki brązowy, zobaczcie, tutaj takie ma coś. O, będzie szło, bo takie szarawe coś, tutaj taka... Jego mordka jest fajna. Taka łatka. A tak to cały jest taki brązowy. No, pod spodem też jest cały brązowy. Pod ogonkiem ma trochę siwe i tak to cały brązowy i główkę tylko. I to kuska jest fajna. A capie, ale masz, dzieci ci się udały. No, żebym się po tobie nie spodziewał. Nie spodziewałem się po tobie. Co tam? No wy naprawdę maleństwa jesteście. Co capusia? Tam Baśka to... O, dycha, dycha. Ma ciężko, będzie się niedługo kociła. Gdy wymiona musi dostać i też będą małe. Co chcesz, Elka? Przynieść jakieś gałązki, co? Wodę sianka dostałaś, trochę zboża może na wzmocnienie. Ale jeny, porównać sobie nawet do poprzedniego filmu, jaka ta Elżbieta była szeroka i zobaczcie, co to się z nią stało. Jaka pusta się zrobiła. Chudziutka jak nie wiem.
Capuś, twoje dzieci, twoje. Ty taki mały byłeś, a taki duży już jesteś. Nie, no. Kiedy to minęło, co, Capie? Capie? Kiedy to minęło? Jak mi się uda, to wrzucę tu teraz zdjęcie Capa, jak był mały, z jego bratem. I możemy sobie porównać. O, odejdź, Elka, trochę, o. Chodźcie, kuski. O. Tu są kuski, a tu będzie zdjęcie Capa małego, jak był ze swoim bratem. I ojciec, i jego dzieci, dwie córki i jednego synka. Fajne, fajne. W końcu się doczekałem, powiem wam. Już nie mogłem się doczekać. Teraz fajnie, jakby jeszcze się Zocha oźrebiła i by taka... Fajnie by to wyglądało, jakby taki mały źrebak biegał z tymi kuskami. O, kopytka macie piękne, tak. Wszystko piękne, wszystko piękne. Ty chyba koziołek jesteś. Aha. Capie, wiesz, że jak ja stąd pójdę, to będę musiał cię wygonić, bo się boję, że możesz im krzywdę zrobić. Mimo to wiem, że jesteś ojcem, ale nie ma żartów z takimi malutkimi. Jak będą większe, to tak, ale takie kilkugodzinne to nie ma co, żebyś z nimi był, bo żebyś im krzywdę nie zrobił. <laughs> Jest nasz ojciec. Ojciec swoich dzieci, no. Tak. Są nasze konie. Czemu się bijecie? Jak to tak kaczka z kaczką? Jak to tak możecie, kaczka z kaczką? Powiem wam, akurat fuksa miałem z tymi moimi kozami, bo dzisiaj jest normalnie najcieplejszy chyba dzień. Bo dzisiaj będzie akurat 16 stopni w dzień, w nocy nie było żadnego przymrozka. Teraz aktualnie jest około 14, ma być 16, jutro ma być 17 stopni. Tak więc idealna taka pora, bardzo cieplutko, małe kuski się urodziły. Nie w te mrozy, bo najbardziej się obawiałem, że się w te mrozy urodzą, no i że mogą nie przeżyć. Ale no jak się urodziły teraz w ciepłe dni, no to jest super. Liczymy na Baśkę, że też w ciepłe dni się okoci i będzie wszystko gitara.
No i dobra, tym akcentem zakończymy dzisiejszy film. Mam nadzieję, że kuski wam się podobają, małe w hodowli. Zobaczymy, co po Baśce wyjdzie za jakie kilka dni. No i ja was zostawiam. Trzymajcie się, pozdrawiam was wszystkich ciepło. <laughs> Ale ty masz zeza, koza. Trzymajcie się. Możecie zostawić subskrypcję dla małych kózek, łapkę w górę, udostępnić ten film oraz napisać komentarz. Trzymajcie się, pozdrawiam was wszystkich ciepło. Do zobaczenia w kolejnym. No i cześć.